Kolejny unboxing. Tym razem pedał hamulca CSL Pedals Load Cell Kit. Dokładamy do podstawowego zestawu hamulców. Szybkie wideo. Kręcone z ręki, więc mam tylko jedną rękę do operowania. Zaraz zobaczymy zawartość tego oto pudełka. Ten podstawowy hamulec, który jest dołączony do podstawowego zestawu, no powiedzmy sobie, że jest taki o, i dlatego postanowiłem zakupić ten. Może w przyszłości będzie upgrade na V3 lub ewentualnie jakiś wyższy model, jak Fanatec wyda, zobaczymy. No, byłaś tutaj działa. Takie oto pudełko, 600 zł. Kogo to przyjemność. Co mamy w środku? No sam pedał. Jedną ręką ciężko. Tak się prezentuje. Dość ciężki. Czujnik. No i plastikowa nakładka. To wszystko będziemy montować do tego oto zestawu pedałów. Dodatkowo jest załączony kabel i podejrzewam też zestaw 4 nakrętek. Wow, jaki twardy. Ciężko jest wcisnąć. Tak jak mówili, czytałem na internecie, że jest bardzo twardy ten hamulec. No zobaczymy, jakie będziemy kręcić czas okrążeń, używając load cella. Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych częściach.